Witajcie, tutaj A B C Pełni Życia, Paweł Pyłka. Kontynuujemy dalszy, w dalszym ciągu nasze, nasze przekazy dla Was. Chciałem podkreślić, że jesteśmy rodziną, która już od piętnastu lat zajmuje się zdrowym stylem życia i, i dało nam to absolutną wolność od wszelkich chorób, również i od ogólnie obowiązującego systemu, czyli od wszystkiego, co, co nam narzucają inni, co w naszym życiu się również nie sprawdziło, a co również obserwuję, że w życiu innych ludzi się nie sprawdza. Chciałbym tym Was nakłonić, abyście zaczęli samodzielnie myśleć i przez to samodzielne myślenie wyciągali właściwe wnioski. Nie zwracajcie uwagi na to, co wam narzucają inni, tak zwani eksperci duchowi, na przykład religie, eksperci duchowi od waszego zdrowia, lekarze. Przyjrzyjcie się im życiu i farmacja, tak, przyjrzyjcie się im ży- ich życiu i zobaczcie, czy oni potrafią sami sobie pomóc.
Farmacja.
I zwracajcie się do takich ludzi o pomoc, który, którzy poradzili sobie z tym samodzielnie i w ten sposób mogą również pomóc wam, tak? To, to jest bardzo istotne. Wszystko, co tutaj będziemy mówić, jest bardzo ważne dla właściwego zdrowia i życia człowieka. Ja, jak już poprzednio mówiłem, wiem, że poruszamy dosyć trudne tematy, ale również będziemy poruszać takie, takie tematy związane z, z żywieniem, ponieważ jest to też istotne, abyśmy właściwie się odżywiali dla naszego zdrowia. I tak dzisiaj właśnie będziemy omawiali prosty przepis, bardzo smaczny. I chciałem jeszcze powiedzieć, że to, co się dzieje w naszym społeczeństwie w Polsce, ale i również na świecie, jeżeli chodzi o odżywianie, to jest <laughs> jakieś nieporozumienie. Tak daleko odeszliśmy od natury, że jeszcze nigdy w historii człowieka nie było tylu pokarmów tak wysoko przetworzonych, co się właśnie musi i się odbija na zdrowiu całego społeczeństwa. Popatrzcie, jak jesteście na zakupach w supermarkecie czy w jakimkolwiek innym sklepie, co ludzie wrzucają do koszyków, jak wyglądają. Tak? Ja, po, chociażby po ich tuszy, która nieustannie wzrasta w naszym społeczeństwie, jest to związane przede wszystkim z niewłaściwym jedzeniem. I O, to jest y, najprostszy czynnik, ażeby powrócić do zdrowia, chociaż nie najistotniejszy, jak później się dowiecie, właśnie zmienić nawyki żywieniowe. I, y, i y, o tym tutaj też w A B C Pełni Życia będziemy rozmawiać.
Ja jako ciekawostkę chciałam tylko dodać, że w ciągu roku przeciętny Kowalski zjada siedemdziesiąt kilogramów cukru. To są badania z dwudziestego pierwszego wieku. W drugiej połowie dwudziestego wieku w ciągu roku zjada, zjadał, zjadał około przeciętnie czterdzieści pięć kilogramów cukru, więc pomyślcie, jak to bardzo ta ilość wzrasta niesamowicie.
A na początku osiemnastego wieku było to kilka kilogramów.
Było kilka kilogramów.
Tak, to chociażby to y, obrazuje, jak społeczeństwo się uwsteczniło, jeżeli chodzi o, o własną dietę. Także ja myślę, że to na tyle. Przejdziemy do wykonania y, naszego przepisu. Tak, teraz wracamy do kucharzenia, do przepisu.
Przepisu.
To będą kukurydziane tortille z książki Na surowo Judith Wignall. Tak?
Mhm.
W przepisie będą, tak będzie wyglądał efekt końcowy. To później, jak wykonamy, zapieczemy w dehydratorze,
Czyli w takiej suszarce.
w suszarce specjalnej. Później Wam opowiemy o tym. Co tutaj, jaki będzie skład? Cztery szklanki pokrojonej żółtej lub czerwonej papryki. Tutaj. Dwie szklanki świeżo mrożonej, świeżej lub mrożonej kukurydzy. My akurat mamy świeżą, ponieważ jest to ta pora roku, której jest. Dwie łyżki trzydzieści mililitrów soku z limonki. My mamy sok z cytryny.
Pół, pół, pół cytryny.
Tak, pół cytryny. Pół łyżeczki soli. My mamy tak naszą kamienną sól z Kłodawy. Jedno małe awokado, tak jak widać.
I siemię lniane.
I siemię lniane zamiast babki płesznika w proszku, tak?
Trzy, zamiast trzy, cztery łyżki siemienia lnianego.
Wcześniej jest zmielone na świeżo oczywiście, bo ono szybko jełczeje, w młynku do kawy.
Na świeżo.
O, dobrze. Przechodzimy do wykonania. Do naszego NutriBulleta najpierw dodaję paprykę pokrojoną.
Jeśli nie macie NutriBulleta, to oczywiście blender wysokoobrotowy <laughs> sprawdzi się tutaj. Na początek będziemy blendować paprykę z cytryną.
Doskonale. Tak.
I wtedy,
My to jeszcze nie robiliśmy tego przepisu.
więc nie wiemy, co z tego wyjdzie.
Nie wiem.
Są to kukurydziane tortille, oczywiście surowe.
Tak.
Dobrze to. Dobrze. Blender musi być wysokoobrotowy, żeby to na drobną masę rozdrobnić.
Bo
Tak, e, ładnie się zblendowało. Teraz dodajemy resztę produktów. Awokado, jak widzicie, obrane wcześniej ze skórki. E, siemię
trzeba łyżkami, trzy cztery łyżki siemienia lnianego, bo to łyżkami to można dać za dużo.
e, soli było pół łyżeczki.
Pół łyżeczki. Takie dobre pół łyżeczki soli. Mam trochę więcej tych łyżek, no nie szkodzi.
To nie szkodzi.
Później jak będziemy formować placuszki, to będą lepiej się trzymały, jak doda się więcej siemienia lnianego.
No i włączamy, żeby się to wszystko połączyło.
Tak.
E, około trzydziestu sekund. E, ja dokładnie nie wiem, ponieważ ten NutriBullet jest automatyczny, on się w międzyczasie wyłączy sam, potem jeszcze na chwilę włączy, tak? Także nie, dokładnie nie wiem, ile ten proces potrwa. Ale nie dłużej jak trzydzieści czterdzieści sekund. Tak, to jest efekt końcowy naszego blendowania. Potrwało to trochę dłużej niż myślałem. W międzyczasie posmakowaliśmy i, i dodaliśmy dwie, dwa takie średnie ząbki czosnku do smaku.
Jeszcze dodatkowo, dodatkowe chyba pół łyżeczki soli, tak?
Tak, pół łyżeczki soli.
Czyli, czyli razem łyżeczka soli wyszła.
Tak. I kilka suszonych pomidorów w oleju, bo uważaliśmy, że to jest troszeczkę ma za dużo goryczki od, wcześniej, od wcześniej dodanego siemienia lnianego, tak?
I, i suszone pomidory. Sie- Od papryki też pewnie trochę.
I od papryki, tak. Następnie będziemy rozkładać na takich tackach i będziemy, będziemy formować placuszki i potem włożymy do dehydratora, tak?
Będziemy formować takie placuszki.
Ja mam...
I będziemy suszyć przez pięć sześć godzin w temperaturze czterdziestu trzech stopni Celsjusza.
Tak, to jest maszyna właśnie tak, taka jakby suszarka, która umożliwia suszenie w niskich temperaturach i nie pozbawia pro, tych produktów, które tam wkładamy, wartości odżywczych, tak? Ona jest o tyle jeszcze ciekawa, że jako jedyna na świecie posiada możliwość suszenia promieniami podczerwonymi, czyli tak samo jakbyśmy suszyli na słońcu.
No, na razie, na razie to wszystko.
Później pokażemy efekt końcowy.
Tak. To jest dalszy efekt naszego działania. Tak wyglądają nałożone placuszki. One muszą być dosyć cienkie, żeby się łatwiej wysuszyły na papierze i to musi być dosyć dobrej jakości papier. My akurat używamy Jana Niezbędnego, bo jak jest gorszy, to nie chcą odchodzić. Tak to, tak to właśnie wygląda. Za chwilę włożymy do dehydratora. Temperatura czterdzieści trzy do czterdziestu ośmiu stopni, pięć sześć godzin.
W międzyczasie trzeba obrócić oczywiście.
Tak, w międzyczasie w połowie czasu mniej więcej trzeba je obrócić na drugą stronę, żeby dobrze wyschły. Potem pokażemy co dalej, jakie używamy dalej, tak?
Można też to robić w piekarniku. Wtedy w piekarnik nastawiamy jak, na jak najniższą temperaturę i takie lekko uchylone drzwiczki muszą być.
Tak, jak ktoś nie ma, to niech się nie przejmuje, można spokojnie w piekarniku. Tak, teraz będziemy układać. Dobrze. No, zamykamy.
Ustawiamy.
Ustawiamy. Akurat zrobimy, żeby to szybciej, czterdzieści osiem stopni, to już jest maksymalna temperatura. Czas
No powiedzmy trzy godziny, żeby później przekręcić. Na razie trzy godziny może.
na razie trzy godziny.
I słoneczko.
Słoneczko.
Modę. Trzeba.
Tak, widać słoneczko się pojawiło też.
Tak.
No i włączamy, tak? Dobrze. Ja jeszcze chciałem na koniec powiedzieć, że wybraliśmy jedzenie surowe, ponieważ uważamy, że to jest najbliżej natury. Jest bardzo wiele badań na ten temat, które pokazują, że człowiek ma przystosowany i układ pokarmowy cały, i porównując to do zwierząt naczelnych, które odżywiają się tylko wyłącznie warzywami, owocami. Nie będę tu tego roz, dalej rozstrzygał tak w sposób dokładny, ponieważ można o tym sobie przeczytać, ponieważ posłuchać innych na YouTube znajdziecie różne materiały.
Posłuchać.
Ja, ponieważ zajmuję się Pod względem energii sięgam do prapoczątku wszystkiego to i zwracam się do logiki myślenia. Pomyślcie, jeżeli nasz Twórca umieścił człowieka wcześniej, ale wcześniej wszystkie warunki były idealne, tak? Czyli na planecie, która już była przygotowana, biosfera, wszystkie warzywa, rośliny, na dalszej kolejności zostaliśmy umieszczeni my. Także nawet w biblijnym raju jest powiedziane, że były tylko owoce, tak? I logika nakazuje, że człowiek nie mógł być w innych warunkach umieszczony, ponieważ nie przeżyłby. Nie było na początku ognia, nie było garnków, <laughs> nie było całego kucharzenia. Były tylko rośliny, którymi człowiek się odżywiał. I to tak wyglądał początek. Człowiek następnie odszedł od tej natury niestety, co, a teraz jest takie apogeum, który, które no niestety przynosi katastrofalne skutki. Efektem tego jest plaga otyłości, różnych chorób i żeby od tego się uwolnić i żeby ta cywilizacja przetrwała, musimy powrócić z powrotem do natury, tak? Do tego, gdzie, jak zaczynaliśmy na samym początku, bo w umyśle naszym Stwórcy wszystko jest utrzymywane niezmiennie i stałe. Nasze organizmy, chociażbyśmy stali, stanęli na głowie, nie są w stanie się przystosować do zmienionych warunków, chociażby odżywiania, czy też innych, tak? Sztucznych, które wytworzył nasz człowiek. Na tyle dziękuję. Później pokażemy jeszcze, jak, co zrobimy z tymi tortillami dalej. To jest efekt końcowy suszenia w dehydratorze. Tak wyglądają nasze tortille po sześciu godzinach suszenia. Teraz będziemy dalej je wypełniać nadzieniem, tak żeby niedługo spożyć. To jest jeden ze sposobów wykorzystania tortilli. My tutaj nadzieliśmy.
Takie ala burgery wykonaliśmy, czyli na dnie jest jeden placuszek. Na tym placuszku układane są po kolei sałata, kotlecik, który sporządziłam z surowej marchewki i surowego selera z niewielką domieszką gotowan-, gotowanej cieciorki, żeby po prostu to lepiej zlepić i w ten sposób właśnie stworzyłam kotlecik. Na tym kotleciku jest rzodkiewka, jest pomidor, jest nasz majonez orzechowy, kapusta kiszona i to jest przykryte drugą tortillą, drugim placuszkiem.
Takie a la burgery. Kolor może nie przypomina tortilli, za mało żółta, ale to dlatego, że jest tutaj dużo czerwonej papryki.
To tyle, tak?
To tyle.
Ja jeszcze chciałem powiedzieć, że my zaczęliśmy kręcić filmiki o, również o naszym jedzeniu, ponieważ wielu moich pacjentów, jak i znajomych pytało się, co można jeść na takiej diecie surowo-warzywnej. Oczywiście zawsze odpowiadaliśmy, że jest to dieta o wiele bogatsza, przede wszystkim składniki pokarmowe, jak i również smaczniejsza niż dieta tradycyjna, gotowana, mięsna, nabiałowa, czy nawet i warzywna gotowana, ponieważ te jest bardzo odżywcza, takimi produktami można się rzeczywiście najeść.
Jest odżywcza.
Są bardzo syte, ponieważ zawierają informację, którą szczytuje nasz organizm, ile tego trzeba zjeść, tak? Co jeszcze chcia-, można powiedzieć?
To chyba <laughs> tyle z naszej strony. Takie można powiedzieć, takie prawie surowe <laughs> kotleciki wykonaliśmy.
Co, co, tak, przypomniało mi się, że, że jeszcze można powiedzieć, że niektórzy zadają na pytania, czy to jest pracochłonne.
Burgerki.
No oczywiście to jest, wymaga trochę czasu, przede wszystkim suszenie trwa, ale z drugiej strony lepiej coś takiego dla własnego zdrowia wykonać, niż siedzieć przed telewizorem i oglądać czy filmy, czy grać <laughs> w gry komputerowe, czy wreszcie siedzieć pod, bit, pod budką z piwem, tak?
Suszenie.
Na pewno ludzie też nie mają energii, jeżeli jedzą martwy pokarm w nieodpowiednich ilościach i to się nakręca taka spirala. Mało energii, nie chce się nic robić, a jak je się taki pokarm, to jest mnóstwo energii i mamy więcej czasu też, mimo że o wiele więcej na przykład spędzamy go w kuchni. No, myślę, że to wszystko. Do usłyszenia.